Moi drodzy, dzisiaj zaprezentuję Wam nieruchomość, która znajduje się w ofercie naszego biura na wyłączność. A jest to szeregówka w Głogowie Małopolskim, która posiada 120 metrów powierzchni użytkowej i do której posiadamy klucze i którą możemy Wam zaprezentować w dowolnym dla Was czasie. Na chwilę obecną zapraszam Was na prezentację w formie filmu. Biuro Nieruchomości Pierwsze Piętro prezentuje nieruchomość zlokalizowaną przy ulicy Rudolfa Menerki na osiedlu Niwa w Głogowie Małopolskim. Na parterze znajduje się ciąg komunikacyjny, który doprowadzi nas do przestronnego salonu z aneksem kuchennym. Budynek pochodzi z 2012 roku, wykonany jest z pustaka i zlokalizowany jest na działce o powierzchni 2,44 ara. Na poziomie 0 również znajduje się toaleta, pralnia, garaż oraz kotłownia, przez którą wyjdziemy również na taras. Na wyższych poziomach znajdują się 4 niezależne pokoje, bardzo przestronna łazienka oraz spora przestrzeń, którą można zagospodarować pod miejsce do przechowywania. Dodatkowym atutem jest klimatyzacja, kominek z płaszczem wodnym oraz brama wjazdowa sterowana na pilota.
Jeżeli spodobała Ci się zaprezentowana na filmie szeregówka, to zadzwoń do mnie. Umówimy konkretny termin i umówimy spotkanie, tak żebyś mógł ją zobaczyć osobiście. Zapraszam do kontaktu i do zobaczenia.